Dlaczego wcześniej o tym nie wiedziałam, że w dwadzieścia siedem lat można nie robić botoks? Bo dzisiaj pierwszy raz zrobiłam radiofrekwencję. Tak, to jest taka procedura. I teraz Wam pokażę efekt po pierwszym zabiegu. Do i po. Dziewczyny, i to nie Photoshop. Jeszcze mamy cztery zabiegi i w końcu pokażę, jaki będzie efekt. Jak na mnie to jest super rozwiązanie, bo to jest nie iniekcja, a ja naprawdę jeszcze boję się tego botoksu. Ale jestem gwiazduszką, <laughs> dlatego muszę wyglądać przepięknie. I spróbuję te e, procedury i pokażę Wam efekt. Mam nadzieję, że wszystko będzie super, ale jeżeli taki efekt po pierwszym zabiegu, to na pewno będę Wam polecać. A co wybieracie Wy dla siebie? E, jakieś masaże możliwe, jakieś procedury, czy wybieracie już botoks? Już zaczynać robić takie filmiki w takim formacie, to tylko na ulicy przed Mamskejkiem.